Na odcinku autostrady A cztery, w miejscu, gdzie ruch odbywa się jedną jezdnią autostrady, po jednym pasie w każdym kierunku, jadący w kierunku Katowic samochód osobowy marki B M W zjechał na lewy pas ruchu, gdzie zderzył się czołowo z jadącym w przeciwnym kierunku samochodem osobowym marki Kia. Na te samochody najechał kolejny samochód osobowy marki Ford. Odłamki samochodu B M W uszkodziły jadący w kierunku Katowic samochód ciężarowy z naczepą. W wyniku tego zdarzenia kierowca samochodu B M W poniósł śmierć na miejscu, pasażer samochodu B M W, jak również kierowca samochodu Kia i pasażer samochodu Kia zostali przewiezieni do szpitala na dalsze leczenie. Policjanci na węźle Brzeg i na węźle Opole Zachód prowadzą objazd tego miejsca, kierują samochody na drogę dziewięćdziesiąt cztery w kierunku, jadąc w kierunku Katowic na węźle Brzeg, kierowcy muszą zjechać z autostrady na drogę krajową dziewięćdziesiąt cztery i z powrotem na autostradę mogą wjechać na węźle Opole Zachód. I alternatywnie w drugą stronę na Opole Zachód kierowcy muszą zjechać drogą krajową dziewięćdziesiąt cztery, dojechać do węzeł, do węzła Brzeg, gdzie mogą wjechać i kontynuować dalej jazdę. Na miejscu policjanci wykonują czynności, zabezpieczają wszystkie ślady, zostaną zabezpieczone samochody. Dopiero po wykonaniu tych wszystkich czynności zostanie przywrócony ruch.